Nogos och, Michałku. Powiedz nogos och.
O, siemanko, siemanko, widzowie. Dzisiaj tak spełniłem swoje marzenie w tej grze.
Ej, to masz tą lepszą siekierkę, czy nie?
Spełniłem marzenie w tej grze. Watchman of Dooma nowego! Tak.
Masz tą nową, masz siekierkę lepszą?
E, będę robił z jego test. Jego test będę robił.
To chodź, to ci dam lepszą siekierkę.
W ogóle jest nowy update i może wam zrobię test, bo mam gemy i pokupuję troszeczkę. W ogóle to trochę smutne. A co najśmieszniejsze, że nawet nie było tego kameramena w tym odcinku, a to jest z tego odcinka. Bardziej to jest corrupted. A, okej. To jak mówię, mam moją ulubioną postać. Sprzedałem dwie. Sprzedałem tego Abominationa i Watchman of Dooma, żeby mieć tego nowego Chained. To jest taki po prostu odcinek. Będę za jakoś, nie wiem, tydzień zrobię odcinek z Brookhaven lub z testów z tego, z moimi tymi, z boosterami. To jest taki po prostu informacyjny odcinek.
O, pachnie piorun pierdolną.
Pa!